Ostatnio jednym z najczęściej zadawanych mi pytań jest, czy ja jeszcze mieszkam we Włoszech i gdzie lepiej się żyje, we Włoszech czy na Florydzie. Więc dzisiaj postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania i rozwiać niektóre wątpliwości. Tak naprawdę nie muszę się rozstawać ani z Włochami, ani z Florydą. Naszym zamiarem jest podzielić nasze życie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Włochami i spędzić miesiące letnie we Włoszech. Letnie, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, a te takie miesiące zimne, takie jesienne, zimowe na Florydzie. Myślę, że to jest bardzo fajny miks. Mam nadzieję, że nam się uda. Także spokojnie, będzie jeszcze bardzo dużo filmików z Włoch. A zresztą, jeżeli raz zamieszkaliście we Włoszech, to trudno się rozstać z tym krajem na zawsze. Jeżeli mnie śledzicie od początku mojego YouTube'a, to mogliście zauważyć, że z Roberto zawsze przyjeżdżaliśmy tutaj do Stanów Zjednoczonych na Florydę. Ale tak naprawdę przyjeżdżaliśmy tylko w okresie letnim na wakacje, czyli w sierpniu, lub w okresie świątecznym, czyli byliśmy tutaj zwykle grudzień, styczeń, na końcu grudnia i na początku stycznia. W 2018 roku postanowiliśmy całkowicie zmienić nasze życie. Ja zwolniłam się z mojej firmy, Roberto zwolnił się z własnej firmy, on parę miesięcy wcześniej ode mnie. I postanowiliśmy założyć naszą działalność. Roberto ma własną firmę, swoją działalność, która nie ma nic wspólnego z moją. Ja zaczęłam się zajmować full-time make-upem i pracowałam jako personal shopper w Mediolanie. Ale tak naprawdę moim zamiarem jest zbudować mój sklep online, mój sklep internetowy, na którym cały czas pracuję i to jest właśnie głównie, teraz w 90% skupiam się na tym. Buduję bardzo dużą platformę internetową, która będzie promować i sprzedawać polską odzież made in Poland. To będą początki, ale później będzie też bardzo dużo rzeczy made in Italy, włoskiej odzieży. Także mam na myśli naprawdę bardzo duży projekt. Jest to dosyć skomplikowane stworzyć taką platformę, więc teraz poświęcam się, tak jak powiedziałam, w 90% tej działalności. Oczywiście mam nadzieję, że za niedługo będziecie mogli zobaczyć moje dzieło. Pierwszym takim punktem, dla którego wybraliśmy Florydę, wybraliśmy Miami, to jest klimat. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę takim fanem tropikalnego klimatu jest bardziej Roberto.
Ja uwielbiam oczywiście tropikalny klimat, ale on na przykład czuje się wspaniale w takim klimacie, a na przykład jesień i zima mu przeszkadza. Chociaż bardzo lubimy jeździć na nartach, ale taka zima w górach, no powiedzmy sobie szczerze, jest całkowicie inna od zimy w mieście, takim jak jest Mediolan na przykład. Wyobraźcie sobie, że się budzimy i ja no po prostu nawet pół sekundy nie pomyślę, w co dzisiaj muszę się tutaj ubrać. Ciekawa, jaka jest pogoda, bo ja wiem, że się obudzę i jest 30 stopni. Bite 30 stopni jest codziennie. Powiedzmy, że tak naprawdę Floryda ma swoje pory roku, ale te pory roku różnią się tylko stopniem wilgotności. Także jeżeli na przykład teraz w Polsce macie lato, to tutaj też jest tak naprawdę lato. Ale lato na Florydzie wygląda tak, że jest bardzo, bardzo wilgotno, jest bardzo ciepło, czyli jest duszno po prostu i jest bardzo dużo opadów takich tropikalnych. Na przykład teraz, nie wiem, czy może w ciągu tego filmiku będziemy słyszeć, bo już słyszałam, że nadchodzi burza. Także tutaj codziennie, tak od czerwca do września, prawie codziennie macie burzę. Na przykład burzę, zaczyna padać deszcz, po 10 minutach przestaje i znowu wychodzi słońce. Jest jeszcze cieplej niż wcześniej, także jest naprawdę gorąco. I na przykład taki klimat mógłby być uciążliwy dla niektórych osób, które nie lubią klimatu tropikalnego. Ale ja na przykład bardzo doceniam, że ja mogę sobie wyjść tutaj w ogrodzie w piżamie. Po prostu mogłabym siedzieć przez cały dzień w stroju kąpielowym. To jest taki jakby najlepszy outfit na taką pogodę. I to samo wieczorami. Tutaj nigdy tak naprawdę nie spada ta temperatura. Oczywiście mówię tutaj o sezonie lato. Troszeczkę chłodniej robi się od października, od listopada do tak powiedzmy do lutego, marca. Temperatura spada, jest o wiele mniej wilgotno. Temperatury są tak średnio takie 23, 24, 25 stopni. Może być o wiele cieplej, oczywiście dochodzi temperatura też do 30 stopni. Ale uwaga, przede wszystkim na przełomie tak końca grudnia, początku stycznia temperatura może bardzo spaść. I to są tylko takie 2-3 dni, kiedy wszyscy wychodzą z domu i mówią: kurczę, ale jest zimno. Bo tutaj mi się wydarzyło na przykład, że temperatura spadła do 8 stopni Celsjusza. I tutaj to jest bardzo odczuwalne. Wyobraźcie sobie, że codziennie wychodzicie w krótkich spodenkach i nagle wychodzicie, ale to widać już w domu, że ta temperatura się tak ochłodziła, bo jest normalnie para na szybach, bo jest taka różnica temperatury pomiędzy mieszkaniem a temperaturą na zewnątrz. Także się wychodzi i to jest taki szok nagle. Tutaj powiedzmy, że ludzie uwielbiają tak naprawdę taką pogodę, ale cieszą się nią tak naprawdę 5 dni w roku. Bardzo wielkim plusem według mnie, żyjąc tutaj na Florydzie, jest tak zwany dress code. Co mam na myśli? Ja po prostu jestem tutaj od października i tak naprawdę mam, no, mogę policzyć na palcach jednej ręki, ile outfitów używam tutaj, czyli ile ubrań tak naprawdę mi jest tutaj potrzeba. I właśnie, mam tutaj bardzo mało ubrań, nie muszę się martwić o to, co mam ubrać, bo tak naprawdę taki dress code, który obowiązuje powiedzmy we Włoszech, który może nie jest zapisany jakby, że absolutnie tak się musisz ubierać, ale jednak ludzie we Włoszech wymagają od ciebie, że na przykład jak idziesz na kolację, to żebyś wyglądała troszeczkę bardziej wieczorowo. A jeżeli idziesz do sklepu, to żebyś wyglądała troszeczkę bardziej sportowo. Tutaj tak naprawdę to nikogo nie obchodzi całkowicie i możesz chodzić w tym samym ubraniu cały dzień, jeżeli tobie to odpowiada. O, ja na przykład czasami lubię się ubrać jakoś bardziej wyjściowo, ale robię to tylko dla siebie. Nikt ode mnie tego nie wymaga. I oczywiście ubrania tutaj obowiązują tylko letnie. Także też nie muszę się martwić o nic, o jakiś sweterek, kurteczka. Sweterek, kurteczka przydają się, jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do klimatyzacji, także jeżeli wchodzicie do jakichś sklepów, do restauracji, to tak, wam się bardzo przyda okrycie, bo temperatura tutaj w lokalach jest bardzo niska tak naprawdę, albo właśnie w tym okresie od października do marca. Poza tym możecie normalnie chodzić tutaj cały czas w t-shircie z krótkimi rękawkami albo w bluzce na ramionczkach. Następnym powodem, który przybliżył nas bardziej do Florydy i oddalił powiedzmy od Włoch, to jest prowadzenie własnego biznesu. Nie chcę bardzo rozwijać tego tematu, ale prawda jest taka, że otworzenie własnej działalności w Stanach Zjednoczonych kosztuje o wiele, o wiele mniej niż we Włoszech. We Włoszech ja miałam moją działalność i naprawdę bardzo dużo mnie to kosztowało, jeżeli chodzi o sprawy ekonomiczne. Roberto postanowił otworzyć swoją firmę w Stanach Zjednoczonych i wiemy teraz, że ta sytuacja całkowicie inaczej wygląda. Także jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to absolutnie wybieramy Stany Zjednoczone. Minusem według mnie naszego wyboru właśnie bycia tutaj na Florydzie, w Miami przez dłuższy czas jest nasze życie towarzyskie. Ja w Polsce oczywiście zostawiłam moją rodzinę, to już 20 lat temu. Roberto ma całą rodzinę we Włoszech. Wszyscy nasi przyjaciele mieszkają albo we Włoszech, albo w Polsce, albo są rozrzuceni po świecie.
I w takiej sytuacji, w której teraz jesteśmy, w okresie naszego życia, gdzie skupiamy się bardzo też na naszym rozwoju osobistym, naszym rozwoju profesjonalnym, bo oczywiście bardzo dużo pracujemy nad naszymi działalnościami, nie mamy za dużo czasu też na takie wychodzenie i zawieranie nowych znajomości. Mamy tutaj przyjaciół oczywiście. Są to prawie wszyscy obcokrajowcy, chociaż mamy też tutaj niektórych znajomych z Ameryki, ale jednak ta więź przyjaźni, nad którą pracowaliśmy we Włoszech, którą utrzymaliśmy od dzieciństwa, jest całkowicie inna. I tutaj jakby wszyscy się patrzą trochę bardziej na własne życie i to życie towarzyskie to jest takie bardziej powierzchowne, że jest fajnie wyjść sobie na kolację, czasami się zabawić i tyle. Ja oczywiście cały czas utrzymuję kontakty z moimi przyjaciółkami z Włoch, z Polski. Siedzimy na telefonie przez cały czas. Tutaj na przykład nie mamy takich przyjaciół, z którymi naprawdę widzimy się co weekend. I tego tak naprawdę jest mi brak, mi osobiście trochę brak. Ale z drugiej strony zdaję sobie też sprawę, że też za bardzo nad tym nie pracujemy i prawdopodobnie jak na razie nie będziemy mieli nawet czasu nad tym pracować. A z drugiej strony mam też takie przeczucie, że będzie tutaj o wiele ciężej znaleźć właśnie przyjaciół, których tak naprawdę już mamy w Europie. Następnym minusem Stanów Zjednoczonych jest to, że tak naprawdę tutaj za wszystko się płaci. Co mam na myśli też mówiąc to? Pobyt tutaj, jeżeli jesteś obcokrajowcem, kosztuje. Robienie wizy kosztuje. Służba zdrowia kosztuje. Także też ta nasza decyzja, żeby właśnie rzucić wszystko, jakby cały czas się przedłużała. Dlatego, że zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że musimy mieć odłożonych dosyć dużo pieniędzy, żeby żyć tutaj w takim standardzie mniej więcej, w jakim żyliśmy we Włoszech i że będzie nas to bardzo drogo kosztować. Ale też jest prawdą, że porównując Florydę do innych stanów w USA, w Ameryce, Floryda jest jednym z tańszych miejsc, gdzie właśnie żyć. Dlatego też nie tylko z powodu klimatu przyjeżdża tutaj bardzo dużo bogatych emerytów, ale też właśnie dlatego, że płaci się tutaj o wiele mniej podatków i rzeczy mniej kosztują. Wyjątek Miami. Takim dosyć wyraźnym minusem mieszkania tutaj w Miami jest jakość jedzenia. Oczywiście, ja przez lata mieszkałam we Włoszech. Roberto jest Włochem od urodzenia. Jesteśmy naprawdę przyzwyczajeni do takiej, ja śmiem powiedzieć, bardzo wysokich standardów, jeżeli chodzi o żywność. Tutaj można znaleźć jedzenie dosyć wysokiej jakości, trzeba za nie bardzo, bardzo dużo zapłacić, a czasami jednak ta jakość nie jest jeszcze taka, jakiej byśmy się spodziewali we Włoszech na przykład, w normalnym sklepie, w normalnej restauracji. Także wiem, że na przykład Włochom sprawia to bardzo wielki kłopot znalezienia, nie wiem, dobrych warzyw, dobrych owoców. Tutaj na przykład, jeżeli chodzi o owoce, ostatnio rozmawiałam z moją koleżanką z Włoch, która tutaj mieszka, mówiła, że ona już naprawdę nie chce już kupować nawet owoców, które znajdujemy w Europie, takie jak czereśnie, brzoskwinie, morele, bo nie ma sensu po prostu i to jest prawda. Tutaj opłaca się kupować owoce tropikalne, których jest mnóstwo, ale to są owoce, do których nie jesteśmy do końca przyzwyczajeni. Są owoce, które zawierają bardzo dużo cukru, także też nie wszyscy mogą je jeść, ale to są jedyne owoce, które tak naprawdę są dobre. Chociaż moi koledzy na przykład z Meksyku, którzy uwielbiają jeść papaję, powiedzieli, że no, ta papaja tutaj no ma całkowicie inny smak niż w Meksyku. Także co kraj to obyczaj. I jest tutaj właśnie taki problem z pewnego rodzaju jedzeniem. Na przykład chleb, tak samo ja chodzę do włoskiej piekarni, ale za niedługo będę chciała sobie sama w domu zrobić chleb, także mam nadzieję, że mi się uda. Dotychczas chodzę do włoskiej piekarni, gdzie w końcu znaleźliśmy dobrej jakości chleb, ale w normalnym sklepie to nie ma absolutnie mowy, żeby kupić dobrej jakości chleb. Mi na przykład, wiecie, czego brakuje tutaj też? Włoskiego wina bardzo. Można też kupić włoskie wino, trzeba też szukać dobrych butelek, powiedzmy, ale to wino też jest tak drogie, że czekam, aż przyjadę do Włoch. A rzeczy, której najbardziej mi brakuje teraz w tym okresie, to jest pyszny melon. Melony we Włoszech to jest pycha. Trzeba też oczywiście szukać, bo nie wszystkie są dobre, ale tutaj większość melonów jest niedobrych na przykład. Tutaj jest taki rodzaj melona zielonego, który jest dosyć dobry, ale taki pomarańczowy, który się je z prosciutto crudo, to jest taka włoska, typowa letnia potrawa.
no nie można znaleźć. Bardzo dużym plusem mieszkania tutaj w Miami, i to jest nasza indywidualna rzecz, jest nieposiadanie samochodu. Ja od miesięcy nie prowadziłam już samochodu. Wiecie, że wcześniej ja Was obwoziłam praktycznie po całych Włoszech, bo miałam taką pracę, pokazywałam Wam różne zakątki, ale byłam cały czas w samochodzie. Teraz koniec, nie potrzebuję już samochodu. I oczywiście bardzo dużo osób, które mieszkają w Stanach, Wam powie, że to jest niemożliwe nie mieć samochodu w Stanach Zjednoczonych. Ja się z tym całkowicie zgadzam, bo ogólnie transport miejski poza takimi wielkimi miastami no po prostu nie działa. I te odległości są naprawdę ogromne. Ale my mamy szczęście, że mieszkamy w Miami Beach. Miami Beach to tak naprawdę to jest odłam Miami, to jest tak wyspa, która jest połączona mostami z Miami, z miastem. I tutaj tak naprawdę mam wszystko na wyciągnięcie ręki, sklepy, restauracje i tak dalej, i tak dalej. I ja poruszam się tutaj tylko na rowerze. Mam rolki też, mamy w planie kupić sobie skuter, ale samochód nam jest tutaj całkowicie niepotrzebny. Jeżeli potrzebujemy gdzieś jechać dalej, to albo zamawiamy Uber, albo wynajmujemy sobie samochód i nam się to o wiele bardziej opłaca. Ale tak jak powiedziałam, tutaj jest wszędzie daleko. Dystansy, które widzicie, odległości w Stanach Zjednoczonych, no są całkowicie inne niż w Europie ogólnie, a przede wszystkim we Włoszech. Ja we Włoszech wsiadałam do samochodu i po godzinie byłam nad morzem, po półtorej godziny byłam w Alpach. Praktycznie jeżeli chcesz znaleźć się na samym końcu Włoch, no to potrzebny ci jest parę godzin tylko. No w Stanach Zjednoczonych jest to niemożliwe i na przykład tutaj na Florydzie, będąc na Florydzie, jeżeli chcemy naprawdę zmienić otoczenie, klimat, musimy lecieć samolotem. Nie ma opcji, że wsiądziesz sobie do samochodu i w 6 godzin znajdziesz się w stolicy. To jest na przykład niemożliwe i takie zwiedzanie to już są takie większe wyprawy. Jeżeli chcesz sobie zrobić weekend w innym mieście, w innym otoczeniu, w innym klimacie, musisz absolutnie wsiąść do samolotu. Tak jak wam mówiłam, klimat jest tutaj dziwny w lecie, właśnie teraz zaczęło trochę padać, ale to jest takie kropienie, także lato na Florydzie. A więc zrobienie sobie jakiegoś weekendu w innym mieście, w innym klimacie, oczywiście jest to już taka, powiedzmy, wyprawa, która wiąże się też również z kosztami, Ale słuchajcie, ja mieszkam w miejscu, gdzie mam dostęp do morza, praktycznie mam 5 minut, żeby iść na plażę. Mamy tutaj wspaniałą, wspaniałą zieleń, na przykład te wszystkie rośliny tropikalne, które się tutaj znajdują, palmy, mamy pola golfowe, pola tenisowe, parki, można jeździć na rolkach, na rowerze. Pod tym względem no, Floryda jest naprawdę wspaniała. Można uprawiać sporty wodne, można jeździć na motorówkach. Marzeniem Roberto jest na przykład kupić sobie taką małą łódkę, taki mały jacht, żeby właśnie sobie gdzieś popłynąć w ciągu weekendu. On uwielbia łowić ryby na przykład, to jest jego pasja. Mamy tutaj dostęp do tak wielu atrakcji sportowych, że naprawdę cały czas czujemy się, że jesteśmy na wakacjach. Floryda, Miami nie jest to miejsce dla historyków sztuki. Przyjeżdżając z kraju takiego jak Włochy, gdzie jesteśmy no po prostu otoczeni pięknem architektury, historią, gdzie praktycznie właśnie dystans, żeby zwiedzić inne miasto, które jest zrobione w innym stylu, które chce nam coś opowiedzieć też o historii, we Włoszech no, są to minimalne dystanse. Tutaj w Ameryce nie ma raczej takich miast. Jeżeli są, to naprawdę w porównaniu do Włoch, no ta historia, którą chcą ci opowiedzieć, to jest trochę taka naciągana. W Miami mamy Art Deco District, tą architekturę Art Deco, ale tak naprawdę przyjeżdża się tutaj dla tej zieleni, którą widzicie, dla tych ogrodów botanicznych, które możecie zobaczyć. Nie przyjeżdża się tutaj, żeby wzbogacić się kulturalnie. Ale można bardzo dużo nauczyć się tutaj o Ameryce Południowej. Będąc wśród Latynosów, po pierwsze można sobie podszkolić też język, takim jak jest hiszpański, bo ciekawostka, w 80% w Miami mówi się w języku hiszpańskim. Dlatego też mój zamiar właśnie nauczenia się też tego języka. Tak naprawdę mówiąc po włosku, ja rozumiem też, co mówią po hiszpańsku, no ale to są, powiedzmy sobie prawdę, dwa inne języki. W Ameryce jest bardzo dużo imigrantów ogólnie i jest to takie dosyć normalne, że ci się pytają, skąd jesteś, bo prawie wiadomo, że nie jesteś z Ameryki. I na przykład ja lubię takie miksy właśnie kulturalne, gdzie na przykład we Włoszech no, nie jest możliwe poznać ludzi podczas tego samego wieczoru z Gwatemali, z Meksyku, z Kolumbii, z Ekwadoru i z Argentyny. Ja na przykład uczestniczyłam w takich wieczorkach, przy kolacjach i mam przyjaciół z tych właśnie krajów i to jest fascynujące, bo można się naprawdę bardzo dużo od tych ludzi nauczyć. Także to są takie moje plusy i minusy pomiędzy Włochami a Florydą.
Jak widzicie, jest to wszystko w pół na pół, ale właśnie ten system, który chcemy jakby podszlifować życia pomiędzy Europą i Ameryką, właśnie takie według nas najtrafniejsze rozwiązanie, bo możemy przebywać w pięknym, tropikalnym klimacie, ze słońcem, żyć nad morzem, pracować i ogólnie organizować się jak chcemy, gdzie człowiek jakby nie zmęczy się upałami w Miami, ale nie zwariuje też na autostradzie we Włoszech na przykład. Jeżeli filmik się podobał, to bardzo proszę o kciuki do góry. Pomożecie mi też bardzo w rozwoju tego kanału, jeżeli zasubskrybujecie. I oczywiście zobaczymy się na przyszły raz. Ciao!